Jak rozpoznać solidnego dealera?
Po pierwsze, żebyśmy się czuli tam bezpiecznie. Dam przykład, były kiedyś takie standy w marketach, w których facet w jakiejś sieci handlowej kupuje pietruszkę i z kasy widzi, jak robimy transakcje ze złotem, bo to było na takich wyspach. No to są takie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, to są słabe rzeczy. Czy były takie kantory z witrynami dużymi i tam akurat siedzieli z takim akcentem wschodnim chłopaki na ławce naprzeciwko i czekali, aż facet zrobi jakąś dużą transakcję, wyjdzie i pojechali za nim do domu. Druga rzecz, którą powinniśmy zrobić, to unikać odroczonych transakcji, czyli jeżeli ktoś kogoś nie stać na to, żeby z nami handlował, to po prostu nie kupujemy. Nie kupujemy na termin, nie odraczamy tej transakcji, bo to generuje niepotrzebne ryzyko. Czyli jeżeli kładziemy gotówkę na stół, to wychodzimy z towarem i wtedy jest to dla nas bezpieczniejsze. No i trzecia rzecz, trzeba sprawdzić, czy ten towar jest dobry. I tutaj nie mam na myśli, że jakaś firma może być zła, bądź może być dobra. Może ktoś po prostu popełnić błąd przy weryfikacji, przy skupie i później sprzedać nam coś, czego sam nie jest pewny albo źle to sprawdził, bądź jakby mieć złe intencje. Jest do tej pory sieć jubilerska duża, w której jeden salon dogadał się z jubilerem po sąsiedzku i wymieniali w pierścionkach z diamentem diamenty na cyrkonie i sprzedawali to klientom.